Cześć, witajcie, panie Boszu. O, piździ śniegiem! Zima! <laughs> W końcu zima. Co najgorsze, bo Golf jeszcze zderzaka nie ma. Jeszcze w poprzednim odcinku widzieliście. To było dokładnie wczoraj. No troszkę było tego śniegu, gdzieś tam sobie lekko posypywało. Ale to było tak lekko. <laughs> A teraz patrzcie, nawet lamp nie widać. <laughs> Masakra jak sypie. Nie muszę jakoś tym Golfem magicznie stąd wyjechać, a ile się mi to uda, póki jeszcze nie zasypało. Patrzcie, tu takie zaspy zrobiło, to już jest po kostkę śniegu. A mamy dopiero ranek. To jest, nie wiem, jakaś 8 rano, może 9. Jeszcze dosłownie 2 godziny temu, czy godzinę, to tu w ogóle śniegu nie było. Ale cały Golf zasypany. Patrzcie, ale masakra. Ciekawe, czy mi w ogóle odpali, bo może być też taki problem, że niekoniecznie odpali. Opa, siadamy. Siadamy do dziada. Patrzcie, nic nie widać. <laughs> Zasypało. O, a dlaczego chcę go przestawić? No bo kurde, jak przyjdzie śniegu więcej, no to będzie problem. Problem z tego tytułu, że wtedy już w ogóle nie wyjadę nim stąd. A póki mogę, to trzeba próbować. Zagadał elegancko. Chciałoby się wyjść i to pewnie kurde zmiotknąć, nie? Jak myślicie, dadzą sobie radę wycieraczki? No chyba nie bardzo. Mam w bagażniku wycieraczkę. Taką ręczną i chyba trzeba będzie pójść po nią. O, żeby koła sobie wyprostować. Działa ogólnie, turbo założone. W sensie intercooler. Pierwsze odpalenie jak widać działa, na razie nie będę gazował, no bo silnik zimny. Mamy w ogóle minus 4, 4,5 stopnia na minusie. No, nic, ja się ubiorę <laughs> za wyjechanie stąd. A najpierw to odśnieżenie. Odśnieżenie Golfa, a ja będę wyjeżdżał, spróbujemy to nagrać, może się uda, że nie wyjadę. <laughs> Bo sypie, cały czas sypie, coraz bardziej sypie. A ja mam kurczę, błotnik zderzak z przodu do założenia. No bo na razie na tego chyba nie założę, jak tak piździ śniegiem, ale zobaczę, może się pokuszę. Może i ten zderzak jeszcze założę, tylko najpierw stąd wyjadę. No i tak mówiłem, zmiotka jest, trzeba trochę odkurzyć, ale to kurde lepi się ten śnieg, popatrzcie się. Niby tylko taki zwykły śnieg. Może nie po oknach porysujesz, a tam opowiadacie głupoty. Proszę bardzo, odśnieżamy Golfa. Patrzcie, tu śniegu, to jest już kurde centymetr. A gdzie? 2 centymetry śniegu. Nawalone, wycieraczki zasypane. To by myślał takiej zimy. Nie no, fajnie, ja się powiem szczerze cieszę. Dzisiaj w ogóle SK, S7, to całkowicie zablokowana. Nie da się podobno w ogóle jechać. Także ciekawie tam mają. Zazdroszczę im. <laughs> Część powie, Boże, zgłupiałeś, zazdrościsz.
A no zazdroszczę. A dlaczego? Bo chętnie bym się w takim śniegu pobawił. Dawno, dawno temu, pamiętam z bratem. To się tak bawiło w takim kurde śniegu. O, co ja się zasypałem? No tak. Dobra, to sypiemy go w drugą stronę. A żeby to wycieraczki sobie uwolnić. Wycieraczki resztę roboty zrobią. Tu jeszcze odśnieżymy. Tak mówię, ja im zazdroszczę. Bo tu mówię, to jest świetna zabawa w takim śniegu. No to się wiadomo, no dla niektórych to niekoniecznie może być świetna zabawa. Bo niektórzy chcą gdzieś dojechać. Czy to do pracy, czy gdziekolwiek indziej. To w ogóle przymarzło chyba takim. Pewnie, że tak. No, to robimy taki szucher macher magiczny. Elegancko, nie wiem, czy tak się robi, ale... Dobra, auto jakoś trochę przemarznięte. Ja na drogę nim chyba wyjeżdżać nie będę. Dobra, to też w miarę ogarnięte. Tu żebym coś w lusterkach w razie czego widział. Z siebie by pasowało. <laughs> Bo cały biały jestem. Dobra, sobie teraz wycieraczki. No działają. Dają radę. Może trochę roztopimy to, co? Już tu jeszcze takie zostało na środku. A, niszczy moje biedne wycieraczki. No jest na takie życie. Poczekamy chwilę, to się pewnie rozpuści. I dlaczego im zazdroszczę tym na SC? Znaczy mówię, zazdroszczę i nie do końca, bo z jednej strony no faktycznie, jeżeli ktoś jedzie do pracy i utknął przez to, że inni nie potrafią jeździć, bo to nie chodzi o to, że my nie potrafimy jeździć, tylko jak ktoś inny nie potrafi jeździć, no to w takim korku wszyscy utkną. I tak się tam niestety zdarzyło. Ale tak jak mówię, no z drugiej strony ja chętnie bym się w takim śniegu pobawił, wyjść z takiego samochodu, wiecie, pomagać tym innym ludziom, wyjechać, wyciągnąć się. Kurde, super sprawa, przynajmniej jak dla mnie, nie? A jeszcze to się nie przetarło. Dobra, próbujemy wyjechać. Nie będę tam pitolił o tych ludziach, co tam gdzieś, kurde, się w śniegu bawią. Bo to można tylko pozazdrościć. I dobra, czy golfik se da rady. Dobra, do tyłu żeśmy wyjechali. Jaka tam zaspa została. Patrzcie, nie wiem, czy będziecie widzieć, bo to zabrudzone. Patrzcie, jaka to zaspa obok golfa została. <laughs> I dobra, teraz musimy się tam jakoś koło multipli przedostać. Mam zimówki. Nie, no kurde, ja się bałem, że to nie wyjadę. To z palcem w nosie. Dobra, w takim razie, bo czekamy chwilkę się zaogrzeje. Ja sobie zrobię jeszcze jazdę testową, ale już nie będę tego nagrywać, no bo wiadomo, no w telefon podczas jazdy w zimie, w szczególności jak śniegu tak sypie, no to nierozsądne. No, dobra, jadę przetestować i dam wam znać już pewnie z garażu, jak tam sytuacja z moim turbo, <laughs> z moim intercoolerem.
No cóż, jazda testowa zrobiona, widać auto rozgrzane. Boszu driftem po drodze się powoził. <laughs> No, fajna zabawa. Po takim kurczę puszku, ręczny. Oczywiście wcześniej trzeba sobie ASR-a tutaj, o, to sobie trzeba kliknąć. Tam się zaświeci taki dings, o, żółty. Jak jest zaświecony i się świeci cały czas, to wtedy można elegancko sobie bokiem, normalnie po drodze pośmigać. I to fajnie, delikatnie się zaciąga ręczny, troszeczkę w lewo, troszeczkę w prawo, powiem wam. Cieszę się, że taka zima powstała, <laughs> że taki śnieg spadł. Bo pierwszy taki mój, że tak powiem, drift, nie? Znaczy drift, no to kurwa to nie jest drift Boszu. <laughs> No ale taki ślizg, nie? Pierwszy na ręczny ma się ślizg. I nie takie, wiecie, panikę, nie? Tak szybko kierownicą gwałtownie, zacząło się bujać, wiecie, takie niepewnie było, nie? Ale każdy kolejny już delikatnie, potem już kierowniczką i kurde, no miód się prowadzi, nie? Ja mam pierwsze moje takie w życiu doświadczenie, nie? <laughs> W zimie, w końcu. Człowiek mógł spróbować, jak to jest ręcznym driftować. <laughs> Co prawda nie pod Biedronką, tylko na zwykłej drodze, nie? No to u mnie fajnie widać, jest fajnie ośnieżone, więc jakby nawet do fosy gdzieś wjechał, to tam cielpieron przyjdzie się i wypchnie, nie? Niestety ruskiem nie wyciągnie, bo <laughs> bo rusek zepsuty. Ale dobra, co do turbo, w sensie co do intercoolera, no chyba działa. Ciężko powiedzieć, no wkręca się, nie? Czy działa? Jak działa? Ciężko powiedzieć, no bo co, joga ścisnę, a tu nieważne, który bieg się ESR załącza, no bo niestety jest na tyle ślisko, że ja to w ogóle mam problem po tej drodze 40 czy 50 na godzinę osiągnąć, bo jest takie ślisko, nie? Ja po prostu daję gazu, on no ślizga się i tyle, nie? I nie jedzie. <laughs> I nieważne, czy lekko tego gazu dodam, czy cały gaz, czy cokolwiek, no nie będzie się napędzał, no bo ślisko, no mówię tak 40-50 na godzinę i nie więcej. Ale no, myślę, że intercooler szpila, nie chce mi się z auta wychodzić, bo wiecie, sypie tym śniegiem, piździ jak w Kieleckim. <laughs> Ja sypię, powiem wam konkretnie, ale fajnie, fajnie. Fajnie, bo w końcu zima, może dżibikiem się coś uda jeszcze nagrać, jakieś kurde śmiganko, wiecie, po śniegu, no pod cebulką może niekoniecznie, ale dżibikiem może się coś uda nagrać, jakieś zimowe katowanie. Ale swoją drogą, dzisiaj można powiedzieć, że Sylwester, więc no, w sumie szczęśliwego nowego roku mogę życzyć. Co prawda ten filmik pewnie wyjdzie za tydzień czy za dwa, ale no. <laughs> Ile to się intencji, dla mnie dopiero nowy rok będzie, więc... <laughs> Także tego. Dobra, kończę. Myślę tutaj idę do garażu coś jeszcze grzebać. <clears throat> Przede wszystkim maskę zapiąć, bo w ogóle jadę sobie, wiecie, z maską taką tylko przymkniętą, nie? <laughs> Ale to może przy takich prędkościach to maski ci nie otworzy, nie? No.
Także jakieś w ogóle testy z Golfika. Są też takie plany, że ja wezmę po prostu kamerkę na czoło i gdzieś się przejedziemy jeszcze Golfikiem coś nagrać kiedyś, ale to kiedyś, no nie dzisiaj na pewno. Ale też kurde, takie drifty, nie no. <laughs> Pojeździłem w te z powrotem, bo ja chciałem silnik nagrzać, nie? No zanim on się nagrzał, no to ja musiałem w tej z powrotem 3 razy <laughs> objechać do wioski obok. Kurde, coraz bardziej sypie, ale śnieżyca, ale zarepiście. Lubię takie klimaty, lubię taką zimę, a nie taka plucha, taki kuwa, nie wiadomo co to. To ma być lekko mrozu, albo dowolone mrozu i taki właśnie pogoda jak teraz, taka zawierucha, to jest coś pięknego. To jest coś, co od razu humor człowiekowi poprawia w zimie, nie? No. Dobra, myślę, no, maszyna jak widać gotowa, poskładana. Wszystko elegancko pozakładane, nowe śrubeczki powrzucane. W międzyczasie tuning zrobiony. Chyba taki tuning na lepki mocy. Plus 20 koni. <laughs> A jeszcze widzicie, zapomniałem tu przewody spiąć od drobki, ale one się powinny tu już trzymać, one się chyba ułożyły. Ale no, wszystko porobione. Będzie jeździło, jeszcze tu miałem kiedyś przykleić zaczask, ale to innym razem. Tu tuningowe śrubki. <laughs> Wiecie, to oryginalnie były takie plastikowe zaczepy, ale to się pourywało, więc są takie śrubki. A tymczasowo ich kiedyś skrócę i zrobię takie eleganckie, nie? Ale no, jak widać, tuning <laughs> zrobiony. Golfik działa, śmiga, jeździ. Także no, myślę, że to tyle w tym odcinku. <laughs> I co, trzymajcie się w Boszu. No i do zobaczenia w następnych filmach. Na razie, elo yo!